W ostatniej kolejce Ekstraklasy Jagiellonia Białystok i Pogoń Szczecin stoczą bój o kwalifikacje do europejskich pucharów. Dla obu ekip przegrana będzie miała kolosalne znaczenie, wszak stawką są potencjalnie miliony euro. Alex Haditaghi przed kluczowym starciem skrytykował postawę sędziów, których pracę określił jako wątpliwą. Na tym etapie sezonu milczenie nie jest już opcją, napisał kanadyjski działacz. Pogoń doświadcza pełnej presji końcówki sezonu. Po przegranej w finale Pucharu Polski podopieczni Roberta Kolendowicza mają już tylko jedną drogę do Europy. Jest nim trzecie miejsce w końcowej tabeli Ekstraklasy. I tylko wygrana w Białymstoku pozwoli na osiągnięcie tego celu. Sytuacja Pogoni byłaby diametralnie inna, gdyby nie kilka kontrowersyjnych sytuacji sędziowskich, tak jak na przykład podczas skandalicznego meczu w Częstochowie, gdzie Jagiellonia otrzymała dwie jedenastki, podczas gdy pan sędzia Paweł Raczkowski pokazał czerwoną kartkę Franowi Tudorowi oraz anulował wcześniej przyznanego karnego dla Częstochowian. Właściciel Dumy Pomorza, Alex Haditaghi, zabrał głos przed kluczowym starciem. W opublikowanym na platformie X wpisie głośno wyraził swoje obawy przed kluczowym spotkaniem. Jako nowy właściciel Pogoni Szczecin postanowiłem zachować milczenie pomimo dwóch kolejnych meczów z głęboko wątpliwymi decyzjami sędziowskimi, ale na tym etapie sezonu milczenie nie jest już opcją. Sobotni mecz jest jednym z najważniejszych w lidze. Musi być wspierany przez V A R i sędziowany przez jednego z najlepszych sędziów w Polsce. Kogoś z wieloletnim doświadczeniem, odznaką UEFA, wysoką uczciwością i umiejętnością zachowania bezstronności pod presją. Pogoń nie powinna być krzywdzona tylko dlatego, że ma nowego właściciela, który jest nowy w Polsce i nie ma długoletnich powiązań. Obie drużyny, ich zawodnicy, trenerzy i lojalni kibice zasługują na uczciwe i profesjonalne sędziowanie w sobotę.